Naturalne położenie Wejherowa to malownicze morenowe wzgórza porośnięte bukowo mieszanymi lasami, czyste jeziora i bliskość otwartego morza. Wejherowo oddalone jest 20 km od Gdyni i znajdującej się tam bazy promowej oraz 30 km od miejscowości wypoczynkowych leżących w pasie nadmorskim, Jastrzębia Góra, Karwia i 40 km od lotniska w Gdańsku. Wejherowo stanowi doskonałą bazę wypadową do największych centrów rozrywkowych Trójmiasta. Przez miasto biegnie międzynarodowa trasa E28 Gdańsk-Szczecin-Berlin oraz północna linia kolejowa Polski. Z Trójmiastem Wejherowo połączone jest poprzez szybką kolej miejską SKM, a z Gdańskiem i Sopotem dodatkowo obwodnicą trójmiejską. Hotel Marmułowski usytuowany jest w samym sercu Wejherowa, przy rzece Cedron na Starym Mieście, a zarazem na skraju Kalwarii Wejherowskiej, zwanej Kaszubską Jerozolimą. Położenie to gwarantuje spokojny wypoczynek oraz łatwość poruszania się po Wejherowie i okolicy. Hotel Marmułowski jest pełnym uroku obiektem o wysokim standardzie, mieszczącym się w zabytkowej kamienicy z połowy XIX wieku. Z pietyzmem odrestaurowane wnętrza hotelu, pełne komfortu, sprawiają, iż goście odwiedzający to miejsce mogą poczuć się niezwykle szczególnie. Hotel Marmułowski dysponuje 17 pokojami, jedno, dwu oraz trzyosobowymi, jak również apartamentem. Urządzając pokoje, starano się zapewnić gościom domową atmosferę, dostosowując dawny styl do dzisiejszych wymagań. Wszystkie pokoje posiadają pełne wyposażenie sanitarne, telefon, radio, telewizję kablową. Goście mają możliwość skorzystania z bezpłatnego, bezprzewodowego internetu. Chlubą hotelu Marmułowski jest apartament usytuowany w wieży hotelowej. Jego niepowtarzalny urok tkwi w dwupoziomowej kondygnacji, jak również w przepięknym widoku, który rozpościera się z okien sypialni na panoramę Starego Miasta.
Hotel Marmułowski posiada dwie sale konferencyjne przystosowane do organizowania wszelkiego rodzaju konferencji, seminariów, szkoleń, promocji, spotkań biznesowych oraz okolicznościowych bankietów. Hotelowa restauracja jest miejscem, gdzie nie tylko można smacznie zjeść, ale również oddać się chwili. W klubie hotelowym Kamienna, którego ściany wykonane są z kamieni polnych, a strop z cegieł, można przyjemnie spędzić czas z przyjaciółmi, słuchając muzyki na różnego rodzaju koncertach, kabaretach oraz innych imprezach tu organizowanych. Wystrój piwnicznego pomieszczenia doskonale oddaje jego charakter oraz sprawia wrażenie tajemniczości. Niepowtarzalny urok oraz kameralny klimat hotelowego ogrodu pozwoli gościom przy dźwiękach stonowanej muzyki i szumie rzeki Cedron zapomnieć o trudach dnia codziennego. W zabytkowej altanie organizowane są różnego rodzaju wieczory muzyczne. Dla wygody gości zapewniony jest bezpłatny, stale monitorowany parking hotelowy. Zapewniamy, iż nadzwyczajny klimat, smaczny posiłek oraz miła i profesjonalna obsługa na długo pozostaną w pamięci gości i nakłonią do powtórnej wizyty w hotelu Marmułowski.